Dzień dobry, czy jestem słyszany?
Tak, tak, jest pan.
Tak, dobrze. Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze sympozjum i też cieszę się, że Państwo zorganizowaliście i też poświęciliście problematyce senioralnej tak dużo uwagi i właściwie całą agendę dzisiejszego dnia. Także bardzo, bardzo mi miło, że mogę też w tym wydarzeniu uczestniczyć. Chciałem przedstawić zagadnienie, któremu w ramach takiej współpracy Klubu Jagiellońskiego i właśnie Instytutu Polityki Senioralnej przygotowaliśmy właśnie ten raport poświęcony opiece czy polityce opieki wobec osób starszych. I się tego, także też wszystkich zainteresowanych zachęcam do zapoznania się z naszą publikacją. Celem naszego raportu właściwie były takie trzy cele. Po pierwsze, no, zaproponowanie kierunków reform, które naszym zdaniem są pożądane właśnie w zakresie odpowiedzi na wyzwania opiekuńcze, które się nasilają, ale także odpowiedzi na nierozwiązane problemy w obszarze opieki, które właściwie są już z nami przez lata i nadal nie udało się ich przezwyciężyć. Także troszeczkę ten raport miał na celu uporządkowanie debaty wokół tego zagadnienia, też wiedzy o pewnych instytucjach, programach, których jest bardzo dużo, ale są często rozproszone. No i też chcieliśmy przyczynić się do popularyzacji tej zagadnienia w nowych środowiskach, także w środowiskach ludzi w średnim wieku, ludzi młodych, właśnie na tematy senioralne, w szczególności na temat opieki nad osobami starszymi. Może zacznę bardzo, bardzo pokrótce przedstawię diagnozę, chociaż postaram się możliwie szybko przejść już do części rekomendacyjnej. Myślę, że ta tutaj w kręgu naszych uczestników naszego dzisiejszego spotkania, to myślę, że ta podstawowa diagnoza nie jest konieczna, ale może kilka takich najważniejszych punktów. To znaczy często mówimy o systemie opieki, a tak naprawdę raczej należałoby chyba mówić o takiej dość rozmytej jednak sfery opieki, która nie tworzy spójnego systemu.
Także pewne, myśląc w ogóle o reformowaniu systemu opieki długoterminowej nad osobami starszymi, warto też uwzględnić pewne zewnętrzne wobec tej sfery uwarunkowania życia osób starszych w aspekcie zdrowotnym, społecznym, też takim socjalnym, mieszkaniowym. Tutaj już panie w poprzedniej sesji o tych aspektach mówiły, więc nie będę tego kontynuował, ale też te różne wymiary funkcjonowania osób starszych też rzutują na i skalę potrzeb opiekuńczych, ale też możliwości ich zaspokajania. Co ważne i co w zasadzie było takim jakby trochę motywem przewodnim całego raportu, ale też troszeczkę rekomendacji, to jest taka diagnoza, że no ten nasz, właśnie ta sfera opieki nad osobami starszymi jest w ogromnej mierze oparta na rodzinie i co więcej, tu zwracam uwagę na ten jakby drugi element tej diagnozy, na rodzinie, która jest w bardzo ograniczonym stopniu wspierana w tej roli. Bo samo to, że ta rodzina jest tak zaangażowana w sferę opieki, to wydaje mi się, że można nawet uznać za pewien plus, czy taki atut tego naszego ukształtowanego też historycznie i kulturowego modelu. Natomiast ten deficyt wsparcia i to, że to wsparcie jest dosyć selektywnie jednak, co zaraz pokażę, adresowane do rodzin tych osób, no jest pewnym problemem. Jak również problemem jest to, że tak silne oparcie na rodzinie tego zaspokajania potrzeb osób w podeszłym wieku, no też musi się zmierzyć z pewnymi no, okolicznościami wynikającymi, nie wiem, z przemian demograficznych, z przemian kulturowych, też z ruchu ludności, które no, prowadzą do tego, że coraz częściej rodzina nie jest w stanie tych potrzeb zaspokoić, o ile w ogóle rodzina jest w tym bliskim otoczeniu osób starszych, a coraz częściej po prostu tej rodziny nie ma, więc tutaj pojawia się no, to wyzwanie pewnego, nie tylko pewnych korekt takich instytucjonalnych, ale też no, przeobrażenia tego modelu opieki, no, odpowiadając na procesy, które, takie szersze procesy cywilizacyjne i demograficzne, które zachodzą. Na pewno ten system opieki jest, to pokazują też dane chociażby OECD czy Eurostatu, na tle porównawczym ze środków publicznych finansujemy w bardzo niewielkim stopniu tą opiekę. Ten poziom finansowania jest bardzo ograniczony, a także pozycja tych zagadnień na przykład w agendzie polityki publicznej też jest dosyć niska. No, przykładem jest chociażby zaprezentowany w sobotę tak zwany nowy, czy przepraszam, Polski Ład, gdzie w części senioralnej jednak te zagadnienia opiekuńcze praktycznie no, nie wybrzmiały, przynajmniej w części prezentacji tej, podczas konwencji. Natomiast także w samym dokumencie one są dosyć potraktowane, no, może nie dość całościowo. Nie mają tego, tamte propozycje, wydaje mi się, że nie mają wystarczającego gravitas, jeśli chodzi o o mierzenie się z tym wyzwaniem opiekuńczym. No i też ogólne rozproszenie tej sfery między różne segmenty: zdrowotny, społeczny, formalny, nieformalny, rynkowy i pozarynkowy, i gdzieś ta sfera interesariuszy, która jest dosyć rozproszona, przez co też presja na reformy jest ograniczona. Wydaje się, że no, potrzeba takich działań systemowych w kilku kierunkach. Na pewno ważne jest, żeby decydenci czy podmioty odpowiedzialne za politykę, za kreowanie polityki też publicznej na poziomie centralnym, no, wyznaczyli jakieś długofalowe cele w tym zakresie i pewne kierunki, w którym będziemy zmierzali. Póki co wydaje się, że nie bardzo no, zostało to jakoś wyartykułowane. Nie wiemy, czy na przykład w przyszłości będzie chociażby jest rozważany model ubezpieczenia pielęgnacyjnego, czy nie. Więc tutaj na pewno warto by było to, do czego ja bym zachęcał, uznanie, że po pierwsze, że ten niedofinansowany sektor opieki musi to ulec zmianie po prostu. Musimy jednak przybliżyć się przynajmniej do tej średniej dla krajów OECD, jeśli chcemy faktycznie móc rozwiązywać różne problemy w tym obszarze. No i też przydałoby się określenie, w jaki sposób ten wzrost, pożądany wzrost nakładów będzie przebiegał, przy pomocy chociażby jakich technik zabezpieczenia społecznego, na ile spróbowalibyśmy przynajmniej zacząć rozmawiać o tym, co Niemcy chociażby w toku wieloletniej debaty przyjęli, czyli społeczne ubezpieczenie pielęgnacyjne, czy nie, czy może jakiś inny model, na przykład mieszany albo model budżetowy, jaką rolę powinny chociażby prywatne ubezpieczenia opieki odgrywać. I jest tutaj szereg takich jakby dylematów systemowych związanych nie tylko z poziomem finansowania, ale też z modelem finansowania tej opieki. Na pewno oczywiście konieczne są działania na rzecz właśnie tych opiekunów rodzinnych i nieformalnych. Tutaj zaraz powiem, jakie to mogą być działania. No i też musi ta polityka obejmować pewne instrumenty takie modernizujące i określające też relacje w obrębie sektora opieki formalnej, zarówno tej w ramach instytucji publicznych, jak i niepublicznych czy rynkowych. Więc tak jak mówiłem, jest tutaj trochę takich, ja jedynie punktowo wymieniam rekomendacji co do kierunków działań. Warto też pamiętać, że ta ekonomiczna racjonalizacja tej polityki opieki też powinna jakby nie tylko oddziaływać, nie tylko prowadzić do, nie wiem, bardziej racjonalnego Zaspokajania tych potrzeb, ale także powinniśmy próbować kształtować samą strukturę tych potrzeb i skalę tych potrzeb. Tutaj panie w poprzedniej sesji dużo mówiły o niektórych aspektach, na przykład zdrowotnych, i wydaje mi się, że tutaj taka całościowa polityka na rzecz właśnie zaspokojenia potrzeb opiekuńczych w starszym wieku powinna mieć bardzo silny ten komponent prewencyjny i profilaktyczny, także więc powinna być niejako adresowana ta polityka już do osób we wcześniejszych fazach życia, tak by w tym podeszłym wieku ta powiedzmy częściowa czy pełna niesamodzielność pojawiała się jak najrzadziej i możliwie jak najpóźniej. Także trzeba szukać pewnych w ramach już systemu zaspokajania tych potrzeb, należy też szukać tych rozwiązań, które no, są, znaczy mogą być bardziej korzystne także z punktu widzenia ekonomicznego, na przykład rozwijanie pewnych form wsparcia środowiskowego, które może być tańsze niż te formy instytucjonalne, ale także które pozwala ograniczyć pewne koszty, tak zwane koszty, pewne koszty ukryte, które się pojawiają przy bardzo silnym obciążeniu opieką rodziny, to znaczy to są koszty utraconych możliwości zarobkowania przez te rodziny czy przez opiekunów tych osób starszych, ale też różne koszty związane z obciążeniem zdrowotnym, psychicznym, które też ponoszą przede wszystkim same osoby zaangażowane w tą opiekę, ale także w dłuższej perspektywie także społeczeństwo i państwo. Więc tutaj to uwzględnienie tych kosztów ukrytych i alternatywnych też powinno być elementem projektowania zmian w systemie opieki. Jeśli chodzi o opiekunów rodzinnych, to powiem może bardzo szybko, co mi się wydaje, że należałoby tutaj zmienić. Więc przede wszystkim uporządkować i rozszerzyć system wsparcia finansowego opiekunów. W tej chwili jest tak, że tylko pewna część opiekunów otrzymuje w ogóle wsparcie finansowe z tytułu pełnionej roli. Tam jest konieczność pełnej rezygnacji z pracy, ale także kryterium dochodowe bardzo niskie, 764 zł na osobę w rodzinie i szereg innych kryteriów. Więc tu wydaje mi się, że należałoby te kryteria poluzować z jednej strony, a z drugiej strony ewentualnie być może różnicować te wsparcie według potrzeb. No i jego wysokość też powinna być wyższa. No te 620 zł zasiłku dla opiekuna, który w pełni musiał zrezygnować z pracy, to jest zdecydowanie za niska wsparcie. Na pewno trzeba też tą rodzinę wesprzeć, czy tych opiekunów nieformalnych poprzez dalszą rozbudowę różnych form wsparcia pozafinansowego, czyli rozwijanie programów opieki wytchnieniowej, szkoleniowej, informacyjnej, działań informacyjnych. Tutaj te badania, które obecnie prowadzę wśród opiekunów w czasie pandemii, pokazują, że wiele z nich właśnie ma ten problem z dostępem do informacji, jak sobie radzić w tej sytuacji, w której się znaleźli, a w czasie pandemii jest to jeszcze bardziej pogłębione. No i na pewno też stworzenie narzędzi do godzenia pracy z opieką. To jest ważne i ze względów ekonomicznych, też ze względu na potrzeby rynku pracy, ale także z punktu widzenia dobrostanu samych opiekunów. Być może w tej późniejszej jeszcze sesji z pytaniami będę mógł jakby trochę więcej o tym powiedzieć. Na razie tylko sygnalizuję, że to jest też kierunek w kierunku, w stronę, którą powinniśmy pójść, ponieważ nasz ten system jest bardzo silnie dezaktywizujący zawodowo wobec tych osób, które faktycznie opiekują się czy wspierają swoich bliskich w starszym wieku. I jeśli to już bodajże będzie chyba ostatni slajd, czyli postulowane kierunki reform także w opiece formalnej. Więc z jednej strony trzeba rozwijać cały czas ten segment pośredni między rodziną a między placówkami opieki całodobowej, czyli różne formy wsparcia w środowisku, od zarówno placówek działających w trybie dziennym, placówek krótkiego pobytu, ale także różnych usług, które mogą być w warunkach domowych świadczone. No, część tych narzędzi mamy w systemie, zarówno pomocy społecznej, służby zdrowia, także w ramach tych programów, które powstały, czy to na gruncie polityki senioralnej, czy w ramach Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Niepełnosprawnych, ale częściowo także korzystają z tego seniorzy o ograniczonej sprawności. Natomiast na pewno taka jakby bardziej dokładna diagnoza, jak to działa w praktyce, co też starałem się pokazać w raporcie, no pokazuje, że one są, część tych rozwiązań jest jednak dość w takiej jeszcze niedojrzałej fazie i one nie są w pełni dostępne dla ogółu osób, które tego potrzebują. Natomiast zmianom także powinno ulec funkcjonowanie tego segmentu opieki instytucjonalnej. To znaczy, że te placówki opieki, one najprawdopodobniej w najbliższym czasie jeszcze z nami pozostaną, ale ważne, żebyśmy raczej zmierzali do tego, by one były bardziej kameralne, bardziej zintegrowane czy pozwalające na szerszą integrację mieszkańców tych placówek z szerszym otoczeniem i rodzinnym, i społecznym. No i też, żeby tutaj pewne wyeliminować takie problemy związane z niewystarczającym na przykład respektowaniem pewnych praw mieszkańców. Na pewno istotnym elementem, który też pandemia jakby jeszcze bardziej uwypukliła, to jest zadbanie o ten potencjał kadrowy systemu opieki, zarówno w aspekcie instytucjonalnym, jak i jeśli chodzi o różne usługi świadczone środowiskowo czy w warunkach domowych. Tutaj poziom i zarówno te problemy kadrowe, jak i też jakość zatrudnienia tych osób i warunki pracy no pozostawiają wiele do życzenia, także tutaj i jeśli chodzi o kształcenie do tego zawodu, ale także jeśli chodzi o jakby ramy zatrudnienia osób, które się decydują na tą ciężką i bardzo potrzebną pracę, no powinny ulec modyfikacjom i poprawie. Na pewno takim elementem ważnym, na który warto zwrócić uwagę, jest także opieka u kresu życia, opieka hospicyjna. Ona to nie jest tożsame z opieką długoterminową, ale myślę, że może być jakimś takim ważnym elementem, którym też jest szereg kwestii do zrobienia, zarówno jeśli chodzi o dostępność, zwłaszcza na terenach wiejskich i w warunkach domowych, ale także jeśli chodzi o samo funkcjonowanie tej opieki hospicyjnej, zarówno jeszcze jakby przed jakby odejściem osoby, która wymaga opieki, jak i także tutaj w ramach tego warto otoczyć wsparciem osobę opiekuna już po śmierci podopiecznego, bo to jest taki bardzo trudny czas. No i wreszcie już ostatnia absolutnie myśl, to jest to wsparcie rozwoju prywatnego rynku opieki, czy w ogóle prowadzenia jakiejś takiej przemyślanej polityki w tym zakresie. No, część tego rynku cały czas jest słabo uregulowana, jakby wymyka się takiemu publicznemu nadzorowi, co też no, odbywa się kosztem jakości i nieraz bezpieczeństwa, a także jakby no, takiej sprawności funkcjonowania całego rynku. Podmioty często nierejestrowane są po prostu cenowo bardziej konkurencyjne dla podmiotów, które względem podmiotów, które działają legalnie i spełniają te standardy. Więc tutaj na pewno wiem, że pewne kroki już są podejmowane na rzecz uregulowania tych standardów też w sektorze prywatnej opieki, ale wydaje się, że tutaj nadal jest jeszcze wiele do zrobienia. Także to by były te, moim zdaniem, takie najważniejsze kierunki, które myślę, że mogłyby, no wymagałyby uszczegółowienia. Ja część takich konkretnych już postulatów zawieram w raporcie, ale to są tylko propozycje, także jak najbardziej ważne jest, żeby różne środowiska też przedstawiały swoje pomysły na jakąś tam konkretyzację tych niektórych ogólnie zarysowanych propozycji. Także bardzo, bardzo dziękuję za uwagę i w tej sesji później po 16 też, jak ktoś by miał do mnie pytania, czy chciał się podzielić uwagami, to ja bardzo chętnie też się do tego odniosę. Także bardzo jeszcze raz dziękuję.